Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w dwóch odcinkach. Drugi odcinek jest bonusem dla osób wspierających kanał i tam pokażę szczegółowe obliczenia. Natomiast teraz zapiszemy wszystkie warunki potrzebne, aby zacząć to rozwiązanie. W zadaniu występują dwie liczby. Pierwszą liczbę oznaczam x i podpisuję tą liczbę, że to jest pierwsza szukana liczba. Następnie druga szukana liczba wygląda tak. Jest o trzy większa od pierwszej szukanej liczby. I teraz, aby rozwiązać to zadanie, musimy stworzyć takie równanie. Po pierwsze, zapisujemy iloczyn kwadratu pierwszej szukanej liczby i kwadratu liczby o trzy od niej większej. Iloczyn, przypominam, to jest wynik mnożenia. Czyli mamy tak, iloczyn kwadratu pierwszej liczby i kwadratu drugiej liczby. Wiemy, że ten iloczyn jest równy trzysta dwadzieścia cztery. W kolejnym kroku powinniśmy te dwie potęgi zapisać o, w takiej postaci, zobacz. Pamiętajmy o tym, że jeśli mamy iloczyn potęg o tych samych wykładnikach, to możemy wtedy takie działanie schować do wspólnego nawiasu. To nam znacznie ułatwi zadanie. Natomiast liczbę trzysta dwadzieścia cztery um, przedstawimy, zaraz zobaczymy. trzysta dwadzieścia cztery, czy to się uda nam tutaj spierwiastkować? Pier-, pierwiastek? Jejku, jak tu zrobić pierwiastek? O, dobra, już mam. To jest osiemnaście. Czyli tutaj mamy osiemnaście kwadrat. Natomiast jak należy rozwiązać to równanie, pokażę już szczegółowo w odcinku bonusowym.